Panie redaktorze, pan pyta o stan faktyczny, ja panu odpowiadam, będzie...
Według pana wiedzy, co się wydarzyło, jeżeli nie doszło do rozboju?
Panie redaktorze, po konferencji prasowej będzie wydany komunikat w
Ale nie pytam o wydarzenia w
Wydarzył się skandal.
tej sprawie, także panie
Warszawie.
Pytania i polecenie udzielania odpowiedzi to są reguły za czasów komuny.
redaktorze, jeszcze raz odsyłamy do komunikatu. Naprawdę, będzie komunikat.
Więc może pan wróci do tych czasów. Pozwoli pan, czy pozwoli
Odpowiedzi, dalej nie rozumiem.
Czy, czy może pan...
pan udzielić, zadać pytanie kolejnym kolegom w redakcji, czy też pan będzie dalej blokował mikrofon?
Ja niczego nie blokuję. Dlaczego, dlaczego kiedy zadaję pytanie, pan mnie atakuje i stację?
Tusk Vision Network. Gratuluję, świetnie pan się w tej roli odnajduje, panie redaktorze.
Dzień dobry, Sebastian Napieraj, redakcja T V N dwadzieścia cztery. Panie ministrze, pan dużo mówi o tym zdarzeniu, a pan może opisać charakter tego zdarzenia, jak to właściwie wyglądało, co się właściwie wydarzyło, bo bardzo mało o tym słyszymy, o szczegółach tego zajścia.
Panie redaktorze, będziemy w tej sprawie przedstawiać kolejne szczegóły związane ze skargą nadzwyczajną, którą zleciłem przygotować. Chciałbym, żeby była ona przygotowana możliwie szybko.
Chodzi mi o samo zdarzenie.
Takie polecenie wydałem panu prokuratorowi Hernandowi, zastępcy prokuratora generalnego. Jak tylko skarga zostanie przygotowana, będzie to absolutny priorytet, to zostaniecie państwo zapoznani z całą treścią tego pisma procesowego. Więc to, co dzisiaj powiedzieliśmy państwu, to jest ocena również prokuratorów Prokuratury Krajowej, również moja ocena, również ocena.
Ale pan wie, co wtedy dokładnie się wydarzyło?
Tak jest, mieliśmy okazję czytać akta sądowe.
To pan może się podzielić z widzami, z opinią publiczną?
Panie redaktorze, to odsyłam pana do akt sprawy. Sprawa jest o charakterze publicznym, to nie jest moją rolą w tej chwili opisywać wszystkich szczegółów. Mieliśmy do czynienia z klasyczną, w największym skrócie, sytuacją.
Czy mówią państwo, że nie doszło do rozboju w tej sprawie, że, nie, że tego po prostu nie było, więc chciałbym zapytać o szczegóły, co właściwie zaszło, co właściwie się wydarzyło.
Panie redaktorze, wydarzyło się to, co często państwo relacjonujecie na manifestacjach w Warszawie. Był spór, były emocje, doszło do zachowań, które z całą pewnością są związane z tego rodzaju, tego rodzaju sporami, które pojawiają się pomiędzy ludźmi mającymi różne poglądy i też manifestujący swoje emocje.
Ale to zdarzenie z Poznania.
Więc jeżeli pan jest zainteresowany takim szczegółowym, detalicznym podejściem do tej sprawy, to pan prokurator, rzecznik Prokuratury Krajowej przekaże panu te ustalenia, które są poczynione w ramach analizy prokuratorskiej w tej sprawie.
Nie tylko państwo mówią o skandalicznym
Dobrze? Tak, tak, abym,
Panie redaktorze,
wyroku sądu i mówią państwo o pewnym zdarzeniu, ale nie mówią państwo o jego charakterze, o tym, co właściwie się wydarzyło.
abym nie musiał... Tak jest. No właśnie komentuję ten, ten, komentuję ten charakter.
Chcielibyśmy się dowiedzieć.
Mówię, że nie doszło do tego, co twierdzi sąd, stwierdził sąd, że miało miejsce. Sąd stwierdził, że miało miejsce, miało miejsce zachowanie polegające na usiłowaniu rozboju. W tej sprawie jasno wypowiedzieliśmy się, że nie miało miejsca zachowanie polegające na usiłowaniu rozboju.
Co zatem się wydarzyło?
Gdyby bowiem Przyjąć, że w tej sprawie mieliśmy do czynienia z usiłowaniem rozboju, to znaczy na przykład zachowanie pana Nitrasa, który nieraz też państwo pokazywaliście, polegając na wyrywaniu jakichś przedmiotów osobom, z którymi toczy spory przy okazji politycznych kłótni, czy też wyrywania telefonu, którym był nagrywany, usiłowania wyrywania telefonu, to mielibyśmy do czynienia w każdym takim przypadku z rozbojem czy usiłowaniem rozboju, zwłaszcza że tam mamy udokumentowane w formie filmowej zachowanie pana Nitrasa polegające na stosowaniu przemocy nie tylko wobec rzeczy, ale również wobec osób. Natomiast co do tego w tym wypadku zdarzenia niestety nie możemy powiedzieć, że ono przebiegało w taki właśnie sposób, jak znamy na przykład z, z historii związanej z panem Nitrasem. Panie redaktorze, pan pyta o stan faktyczny, ja panu odpowiadam, będzie...
Według pana wiedzy, co się wydarzyło, jeżeli nie doszło do rozboju?
Panie redaktorze, po konferencji prasowej będzie wydany komunikat w
Ale nie pytam o wydarzenia w
Wydarzył się skandal,
tej sprawie, także...
Warszawie, nie pytam posła Nitrasa, pytam,
wydarzył się skandal, odpowiadam panu, wydarzył się skandal polegający na nadużyciu prawa i zastosowaniu przepisów mówiących o rozboju, traktujących o zachowaniu bardzo poważnych kryminalistów, przestępców wobec dziewczyny, która miała poglądy odmienne niż sąd i odmienne niż prokurator. I odmienne niż środowiska L G B T, które dzisiaj są na topie i są lansowane między innymi przez pana telewizję.
czy taką kwalifikację w tej sprawie...
Panie redaktorze, prosimy jeszcze o umożliwienie zadania pytania innym redakcjom, bo no nie tylko T V N tutaj jest,
Proszę, ale jeszcze mam pytanie w tej sprawie. Czy taką kwalifikację w
Panie, panie,
także panie redaktorze, prosimy bardzo, żeby też inne redakcje miały możliwość zadania tego pytania.
tej sprawie przyjęła również podległa panu prokuratura na, na etapie postępowania przygotowawczego?
Odsyłam jeszcze raz do komunikatu, po konferencji będzie wydany komunikat, panie redaktorze.
panie redaktorze, aby unikać niepotrzebnych emocji, warto się trzymać reguł. Pana telewizja doskonale wie o tym, że regułą na konferencjach w Prokuraturze Krajowej, podobnie w Ministerstwie Sprawiedliwości jest to, że każda redakcja ma prawo do zadania jednego pytania, zadaje następnie kolejne pytanie kolejna redakcja, a potem ma pan szansę do tego, aby zadać po raz kolejny pytanie.
Ja bym po prostu chciał usłyszeć odpowiedź na pytanie, które zadałem.
Pan natomiast chce zdominować tą konferencję.
Nie, nie chcę zdominować, chcę panu po prostu zadać pytanie i uzyskać odpowiedź.
Zabiera pan czas i szansę, szansę swoim koleżankom i kolegom z innych redakcji, wykazuje tym czysty egoizm i charakterystyczny dla stacji T V N niestety rodzaj, rodzaj, rodzaj tutaj obnoszenia się swoją szczególną misją.
Ale ja proszę, żeby mnie pan nie atakował personalnie. Ja po prostu pytam pana, czy prokuratura, która panu podlega, również przyjęła taką kwalifikację, jeżeli chodzi o to
Panie, panie, panie redaktorze,
Panie redaktorze,
zdarzenie z Poznania z
panie,
prosimy naprawdę o umożliwienie
dwa tysiące dwudziestego
panie
zadania pytań
roku.
redaktorze,
innym dziennikarzom,
Nie, ja proszę o odpowiedź
panie
naprawdę, bo
na moje pytanie.
redaktorze, pan,
To jest
odsyłamy
pan się
konferencja
pana do
zachowuje
prasowa,
komunikatu.
bardzo, panie redaktorze, pan się zachowuje bardzo niegrzecznie.
zadaję pytanie, proszę o odpowiedź.
To, to jest na stalinowskich, wie pan, pytania i
Ja bardzo pana proszę o odpowiedź na zadane pytanie.
Panie redaktorze, jeszcze raz odsyłamy do komunikatu, naprawdę, będzie komunikat.
polecenie udzielania odpowiedzi to są reguły za czasów komuny. Więc może pan wróci do tych czasów i wtedy należało odpowiadać na pytania, a jak ktoś nie odpowiadał na pytania, to również stosowano sankcje wobec tych, którzy nie udzielają odpowiedzi na pytania. Więc wie pan, pan jest przedstawicielem stacji, która zakłóca dzisiejszą konferencję prasową.
Panie ministrze, nie rozumiem, czemu pan mnie atakuje, a panu na konferencji prasowej zadaję pytanie, na które pan nie chce odpowiedzieć.
Lansujecie ludzi środowiska, którzy reprezentują, reprezentują ideologię L G B T.
Panie ministrze, niczego nie lansuję. Ja zadaję panu pytanie, czy podległa panu prokuratura w tej sprawie, którą nazywa pan skandaliczną, również przyjęła taką kwalifikację dotyczącą Rozboju.
Pana zachowanie jest charakterystyczne dla pana stacji. Arogancja, agresja.
Panie redaktorze,
I brak szacunku dla innych kolegów i redakcji. To jest charakter znany stacji T V N.
Rozumiem, że pan nie odpowie na kulturalnie zadane pytanie.
Jesteście Państwo, pan i kulturalne zadanie pytań. Wszyscy mieli okazję słuchać, oglądać pana zachowanie i czy ono się mieściło w standardach kultury.
Ja zadaję panu pytanie.
Dziennikarza, który zadaje pytanie, czeka na odpowiedź. Pan przyszedł tu i prowadzić polemikę, jakbym ja, ja nie jestem w pana stacji, to pan w stacji T V N określa reguły gry.
Czy to jest konferencja prasowa?
Panie redaktorze, pozwoli pan zadać pytanie kolejnym osobom, które są w
A czy pan
proszę
kolejce?
odpowie na pytanie, które zadałem?
umożliwić zadanie pytania innym dziennikarzom. Panie redaktorze, naprawdę, już zadał pan kilka pytań.
Rozumiem, że pan minister nie odpowie na pytanie, czy prokuratura panu podległa w tej sprawie, przyjęła również taką kwalifikację.
Proszę, żeby umożliwił pan możliwość zadania pytania innym dziennikarzom. Panie redaktorze, jest pan w prokuraturze.
Wobec pana aroganckiego zachowania nie widzę powodu odpowiadać dalej na pana pytania.
Jest pan w prokuraturze, panie redaktorze. Prosimy o przestrzeganie też reguł pewnych, żeby też dać umożliwić innym redaktorom zadanie pytań, dobrze? Wszystko będzie w komunikacie. Jeżeli będzie coś, będzie pan miał jakieś pytania, prosimy o skierowanie pytań mailem do pro...
Znaczy ja mam pytania i nie słyszę na nie odpowiedzi w dalszym ciągu.
Proszę o skierowanie ewentualnie szczegółowych pytań mailem na adres rzecznika prasowego Prokuratury Krajowej.
Ale ja zadałem to pytanie, wybrzmiało przed chwilą.
Panie redaktorze,
Dlaczego ja nie
Panie
czy
mogę uzyskać na nie odpowiedzi?
redaktorze,
Dalej nie rozumiem.
pozwoli pan, czy pozwoli pan udzielić, zadać pytanie kolejnym kolegom w redakcji, czy też pan będzie dalej blokował mikrofon?
czy, czy może pan...
Ja niczego nie blokuję.
Wszyscy mieli okazję się przekonać, jak się pan zachowywał.
Jak pan nie odpowiada.
Dzień dobry, Patryk Tymiński.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dzień dobry, Sebastian Napieraj, T V N dwadzieścia cztery. Ja z pytaniem do pana ministra Ziobry o działania prokuratury w tej sprawie.
Proszę pana, pan...
Chciałbym jeszcze raz zadać to pytanie, na które ja wciąż nie uzyskałem odpowiedzi.
Panie redaktorze, te same pytania i ta sama odpowiedź.
Czy...
Prosimy o kontakt mailowy lub telefoniczny, jeżeli chodzi
A dlaczego to jest pytanie w temacie konferencji,
Że, przepraszam.
o szczegółowe kwestie związane z tą sprawą.
która została zorganizowana? Dlaczego...
Dziękujemy Państwu bardzo,
Panie ministrze, ale dlaczego nie
Przepraszam.
dziękuję panie ministrze.
możemy powiedzieć o tym, jak...
Drodzy Państwo, oto jest telewizja T V N, to jest jej funkcjonariusz Tusk Vision Network.
Panie ministrze, dlaczego, dlaczego kiedy zadaję pytanie, pan mnie atakuje i stację,
Gratuluję, świetnie pan się w tej roli odnajduje, panie redaktorze.
Dziękuję Państwu, dziękuję.
dla której pracuję? Dlaczego, jaką kwalifikację przyjęła prokuratura w tej sprawie?
Dziękuję Państwu, dziękujemy Państwu.